Siema, to jestem Light Unit, witam na moim kanale, ze mną jest Jacek tutaj, e, widz, który zobaczył już tutaj, co się dzieje, a dzisiaj wam pokażę, co nowego zbudowałem na tym e, kreatywnym. Więc e, zbudowałem e, treningi, nowa mapeczka tutaj i tak się prezentuje. Zbudowałem skara, pompy, snajperki, mm, pistolety i maszynówki. Tutaj mamy boty, po wejściu mamy e, walkę z botami. Tutaj takie treningi, żebyście mogli pokazać, co potraficie. Tutaj, tutaj macie edity, taki też mini trening. E, I dalej mamy takie coś jak scena, ale scena jest akurat w budowie, więc tutaj mamy akurat nie wiadomo, co to będzie. E, potem wchodzimy e, w na suby i tutaj macie napisane, to ja wam przeczytam, co wtedy, jak dobijecie tyle subów. E, więc tak. Na tysiąc subów robię konkurs na sto lub pięćdziesiąt złotych. Myślę, że po pięćdziesiąt, żeby były dwie konkurencje, żeby dwie osoby dostały po pięćdziesiąt złotych. E, osiemset pięćdziesiąt robię koło fortuny, nowa, nowa mapa, która się pojawi dopiero na osiemset pięćdziesiąt subów będę robił już. E, osiemset sześćdziesiąt to jest granie na YouTubie, e, po prostu wiecie, jak dobijecie osiemset sześćdziesiąt, to gram e, u innych YouTuberów top modela. I oczywiście z live'em będę robił. osiemset siedemdziesiąt robię odcinek z koło fortuny i będą mogli parę osób wystąpić. osiemset osiemdziesiąt e, dajecie jakieś pomysły na odcinek, e, co mógłbym zrobić. Na suby to czy macie osiemset dziewięćdziesiąt robię Q i ja, czyli pytacie mnie o różne pytania. Na dziewięćset konkurs na moda. E, tutaj jest trochę osiem, dziewięćset osiemdziesiąt słów robię, e, w sensie wiecie, troluję ludzi. Na dziewięćset dziesięć e, ujawniam drugi trailer koncertu, bo ujawniłem pierwszy, a drugi będzie, nie, jak wiecie, dobijecie tyle subów. Konkurs na e, broń ratowanie świata to jest na dziewięćset dwadzieścia, e, na dziewięćset, na dziewięćset czterdzieści piosenki robię, to jakoś robię własną piosen-, piosenkę, lol. dziewięćset pięćdziesiąt daję konkurs od pięćset fałdolców, dziewięćset sześćdziesiąt współpracy i dziewięćset siedemdziesiąt oceniam kanały. Tak wyglądają na razie suby, bo wiecie, nie dobiliśmy jeszcze tysiąc dziesięć, e, czy tam tysiąc dwadzieścia, bo jeszcze tylu sub na tym przekroczyliśmy. E, dalej. Nową kolejną rzeczą, którą dodałem w tej mapie, e, to jest mm, tak, nagrody dodatkowe i monety. Tutaj macie wyzwania, mianowicie ukończ walkę z botami, zobacz tabelę oraz e, ukończ edity i nowy znak zapytania. I tak, ten, no, ten oczywiście medal będzie dopiero wtedy, kiedy e, scena się pojawi i tam będzie takie wyzwanie dla was. By zdobyć jeszcze dodatkową nagrodę, taką bardzo, wydaje mi się, na to opłacalną. E, dalej, bo to chyba jeszcze nie koniec jest, e, tylko nie wiem, gdzie to dokładnie było. E, Chyba to wszystko, nie wiem. Jak to mówiłem, ta scena będzie jeszcze w budowie. Tutaj tak będzie wyglądało, mniej więcej gdzieś to dotąd będzie ta scena. No i co mogę powiedzieć? No i tak wygląda cała mapeczka. Tak się prezentuje wszystko. Już tutaj zbudowałem wiele rzeczy. No i, no i to jest w sumie praktycznie koniec, ale będę jeszcze coś tu dodawał dopiero jak już turniej się zacznie, ale to jeszcze trochę. Dlatego. I ta scena będzie budowana co każdy turniej. Także dzisiaj widzimy się na pierwszych zapisach, subskrybujcie kanał, łapka w górę z dzwoneczkiem. Ja byłem Light Unit Jacek, trzymajcie się, cześć, pa pa.